Dzień dobry. Organizujecie biegową pielgrzymkę do Częstochowy. Powiedzcie skąd, jak ten pomysł się urodził?
Dzień dobry. Pomysł powstał już na początku tamtego roku, jednak ze względów organizacyjnych i możliwości naszych biegowych nie wszyscy byli w stanie pokonać takie dystanse, jakie są przewidziane w tym biegu do pokonania. Więc wróciliśmy do tego w tym roku. Zwróciliśmy się do pana burmistrza o wsparcie, objęcie honorowym patronatem tej imprezy. Spotkało się to z jego przychylnością i tym sposobem robimy coś takiego.
A jaki jest cel tej inicjatywy?
No, głównym celem jest, myślę, że każdy ma swoją jakąś intencję, a po drugie promujemy miasto Łowicz, gdzie tutaj burmistrz nas wspiera dosyć sporą gotówką, można tak powiedzieć. Bez jego wsparcia niestety no, nie zorganizowalibyśmy tego, ponieważ musi za nami jechać autokar, a wiadomo, to są ogromne koszty. Każdy z jakąś tam swoją intencją jeszcze do Częstochowy chce jak gdyby przebiec i na tej mszy, którą wspólną będziemy mieli o godzinie tam 11, jakąś intencję swoją złożyć. I popularyzacja biegania w Łowiczu, bo myślę, że coraz więcej osób biega. Nasza grupa, która stworzyła się 2 lata temu, liczyła załóżmy 2-3 osoby, a w tej chwili jest już 19 osób nas.
A jak to technicznie zostanie rozwiązane? Czy to 19 osób będzie stale biec, czy to będą jakieś forma sztafety?
Od momentu startu przez miasto, ze Starego Rynku przez miasto do Lasku Miejskiego w Katarzynowie biegną wszyscy razem, wszystkich 19 uczestników. Następnie od tamtego momentu rozpoczynają się już dwuosobowe sztafety. I są to 10 lub 5-kilometrowe w zależności od możliwości. I te zmiany sztafetowe trwają do ulicy Mirowskiej przed Częstochową i tam ponownie wszyscy uczestnicy biegną razem do bramy klasztornej w Częstochowie od strony Domu Pielgrzyma.
A kim są uczestnicy tej pielgrzymki?
Uczestnikami są funkcjonariusze służby więziennej zatrudnieni w zakładzie karnym w Łowiczu. 17 mężczyzn, jedna kobieta i jest też nasz pracownik cywilny, ksiądz kapelan, który też z nami biegnie, będzie odprawiał mszę w intencji pielgrzymów w Częstochowie.
A czy łowiczanie mogą jakoś się dołączyć do tej inicjatywy?
No, sądzimy, że tutaj na 11 pojawi się troszkę ludzi i w sumie do Lasku Miejskiego mogliby, jak są chętni, z nami pobiec. Jest to tylko 3,5 km. Myślę, że każdy normalny człowiek potrafi taki odcinek przebiec. I zapraszamy na wsparcie duchowe jak gdyby nas tutaj w tym biegu, bo do przebiegnięcia jest naprawdę 217 km.
Podzieląc to na 19 osób, to wychodzi na każdego ponad 30 parę kilometrów.
24 godziny.
24 godziny, tak, non stop będziemy biec.
Mhm. A proszę przypomnieć, jaki jest dystans do przebiegnięcia z Łowicza do Częstochowy?
Odległość, jaką biegniemy od Łowicza do Częstochowy, zmierzona trasa wynosi 217 km. Jednak ilość kilometrów, jaką przebiegną wszyscy uczestnicy, to będzie 558 km w sumie.
Startujecie w Dni Łowicza. Czy te daty są przypadkowe, czy nie?
No nie są przypadkowe. W tym czasie, tak jak pan powiedział, są Dni Łowicza. Nasza impreza w jakiś sposób promuje miasto Łowicz, więc jest to ściśle związane z obchodzonymi w tym czasie dniami Łowicza.
Mhm. A czy osoby biegnące w tym biegu mają spore doświadczenie w bieganiu?
No myślę, że małe doświadczenie, bo jak ktoś biega 2-3 lata, tak jak gdyby trenuje teraz, bo wcześniej każdy z nas gdzieś tam uprawiał jakiś sport, czy to była piłka nożna, czy lekkoatletyka, czy jeszcze coś innego. Ale już startowaliśmy. Kolega tutaj na przykład w dwóch maratonach, w półmaratonach, w takich krótszych biegach 10-kilometrowych, a 5-kilometrówki to robimy prawie że co drugi, trzeci dzień, no to jakoś
Zresztą domyślam się, że funkcjonariusze więzienni są dobrze wysportowani.
myślę, że tak. Przechodzimy testy co jakiś czas, także jesteśmy wysportowani dosyć dobrze. Powinniśmy sobie poradzić.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę powodzenia na trasie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.